Z tych pierwszych rozmów to trzech partnerów. Są rozmowy już naprawdę na takim poziomie merytorycznym, przesłanie wszystkich dokumentów, uwarunkowań technicznych, naszych projektów, które Miejski Zarząd Dróg posiada na budowę parkingu podziemnego. I z nich co wynika, co też na ostatniej sesji było artykułowane. Sam parking podziemny pod Placem Wolności nie jest inwestycją, która się spina ekonomicznie. I to właściwie każdy z tych partnerów mówi, to co też w poprzednich latach wynikało z tych spotkań i analiz. Natomiast to jest szersza rozmowa o tym, w jaki pakiet współpracy można wejść. Czyli parking podziemny w ramach jednej inwestycji, ale być może jakiś fragment polityki parkingowej w mieście, który byłby pod kątem finansowym bardziej łakomym kąskiem, a jednocześnie bilansowałby parking podziemny pod Placem Wolności.
Czyli załóżmy, że taki inwestor przychodzi, dostaje jeszcze oprócz parkingu pod Placem Wolności jakiś inny parking?
Na przykład. Na przykład o takich rozwiązaniach rozmawiamy, ale też chciałabym jasno zaznaczyć, bo to wydaje się dla niektórych pomijany fakt, szczególnie tych, którzy uważają, że to jest takie zero-jedynkowe, powstanie parking podziemny pod Placem Wolności, to jest proste i wszystko będzie dobrze. Jeżeli rozmawiamy o parkingu podziemnym i szukamy partnera prywatnego, to bardzo często warunkiem takich umów, kiedy partner prywatny buduje parking podziemny, potem jest operatorem tego parkingu na dłuższy czas, warunkiem jest likwidacja naziemnych miejsc. I tak się dzieje w innych miastach.